Mamy w ogóle dni otwarte, na których robimy różne ciekawe rzeczy.
Był konkurs piosenek.
To jest kiermasz świąteczny. Między innymi są tu rzeczy naszej roboty.
W tej szkole jest dużo zajęć.
To jest anglojęzyczna szkoła, tutaj mamy dużo angielskiego.
dziesięć godzin na przykład angielskiego.
I to też jest fajne, bo mamy dużo po prostu zajęć, żeby się uczyć.
Hiszpański na przykład. I niemiecki.
Ciężka praca nie, bawić też się tam nie bawimy, tak pomiędzy.
Mamy na przykład przyrodę po angielsku. Robiliśmy eksperyment z roślinami.
Nauczyciele pomagają nam.
Czyli się cały czas prawie uczymy, ale to jest fajne.
Robimy różne eksperymenty.
Robimy kule musujące i mydła.
Dodajemy cztery łyżki, małe łyżeczki kwasu cytrynowego i dwie małe łyżki sody. Później do, dolewamy parafinę ciekłą, mieszamy to wszystko, dodajemy zapachu, jakie chcemy.
Kule musujące zaczynają musować z powodu, że jest w nich obecny kwasek cytrynowy, który w połączeniu z dwutlenkiem węgla zaczyna jakby wybuchać.
Atmosfera, no miła jest. No,
no ta szkoła jest bardzo fajna, bo są różne e, fajne dni, na przykład Dzień Ciastek sama wymyśliła.
Mamy kółko wokalne,
super nauczyciele
z różnych stron świata.
I tacy super, taki ekstra, ekstra.
Nie ma dnia, kiedy jakby, gdyby nie mieliśmy czegoś innego, jakichś zajęć, jakichś fajnych rzeczy, które on, oni zorganizowali.
Lubię swoją szkołę, chodzę do niej od września, zdobywam nowych przyjaciół.
Klasa to może być jakby jedna rodzina.
Nie, nie chciałbym chodzić do innej szkoły.
I to chyba na razie tyle. No, tyle.
O swojej szkole opowiadali uczniowie anglojęzycznej szkoły podstawowej Oxford Primary School w Bielsku-Białej.